Dramatyczne chwile w Warszawie. Mateusz Morawiecki w stanie krytycznym. Rodzina zalana łzami przy szpitalnym łóżku. Warszawa, grudzień 2025 roku. Kiedy cała Polska zwalniała tempo przed nadchodzącym nowym rokiem, serce polskiej polityki przestało bić na moment z przerażenia. Mateusz Morawiecki, postać, która przez 7 lat definiowała kurs polskiej gospodarki i państwowości, nagle zniknął z radaru publicznego, by stoczyć najważniejszą bitwę swojego życia. Jako były premier 2017-2023, genialny bankowiec i ojciec czwórki dzieci, Morawiecki zawsze uchodził za człowieka o niespożytej energii, tytana pracy, który potrafił łączyć bezwzględny świat wielkich finansów z rolą oddanego męża i ojca. Dziś ten wizerunek siły zderzył się z brutalną kruchością ludzkiego życia. To wykracza poza wszelkie spekulacje polityczne. To czysty, ludzki dramat. Mateusz Morawiecki właśnie przechodzi przez największą tragedię swojego życia, a informacje płynące ze szpitala MSWiA w Warszawie są porażające. Rodzina, zgromadzona w komplecie, przez wiele godzin płakała, żegnając się z mężem i ojcem w atmosferze pełnej bólu i rezygnacji. Ta wiadomość uderzyła w Polskę niczym grom z jasnego nieba. Hashtag Mateusz Morawiecki w ciągu kilku minut opanował internet, a media od lewa do prawa przerywają programy, by relacjonować ten czołowy wstrząs końca roku. Bałtyk i Tatry wstrzymały oddech. Dziennikarze śledczy i komentatorzy zadają sobie jedno pytanie. Jak to możliwe, że człowiek, który przetrwał największe kryzysy międzynarodowe i polityczne burze, dziś mierzy się z ostatecznością? Czy to nagłe załamanie zdrowia to wynik lat morderczego stresu na szczytach władzy, o którym nikt wcześniej nie wiedział? Polska scena polityczna już nigdy nie będzie taka sama, a atmosfera przed wejściem do kliniki jest gęsta od emocji, których nie sposób opisać. Co tak naprawdę wydarzyło się za zamkniętymi drzwiami oddziału intensywnej terapii i jakie słowa padły podczas tego rozdzierającego serce pożegnania? Zostańcie z nami, bo to, co ujawnimy w dalszej części, wstrząśnie wami do głębi i rzuci zupełnie nowe światło na ten dramatyczny zwrot akcji. Wydarzenia, które rozegrały się w sterylnych i chłodnych murach warszawskiego szpitala MSWiA, przypominają scenariusz najbardziej wstrząsającego dramatu, jednak każda sekunda tego napięcia jest boleśnie prawdziwa. Mateusz Morawiecki, człowiek, który przez lata zdawał się być niezniszczalną maszyną polityczną, trafił na oddział intensywnej terapii w trybie natychmiastowym.
Powodem miały być nagłe i niezwykle groźne powikłania sercowo-naczyniowe, będące prawdopodobnie wynikiem wyniszczającego organizm wieloletniego stresu na najwyższych szczeblach władzy. Stan byłego premiera pogorszył się w tempie, które zszokowało nawet najbardziej doświadczonych lekarzy, zmuszając aparaturę medyczną do przejęcia funkcji życiowych. Wewnątrz sali numer 7, w półmroku rozświetlanym jedynie przez rytmiczne błyski diod kardiomonitorów, rozegrały się sceny, które na zawsze pozostaną w pamięci obecnych tam osób. Rodzina Morawieckich, dotąd niezwykle dbała o prywatność, stanęła w obliczu ostateczności. Żona byłego premiera, Iwona, trzymała męża za dłoń, która jeszcze kilka dni wcześniej podpisywała najważniejsze dokumenty w państwie. Kochanie, walcz, nie zostawiaj nas, szeptała przez łzy, a jej głos, łamiący się pod ciężarem rozpaczy, niósł się echem po wyciszonym oddziale. Czwórka ich dzieci, zgromadzona wokół łóżka, tworzyła krąg modlitwy i bólu. Widok najmłodszych pociech, które w milczeniu wtulały się w siebie, nie mogąc powstrzymać szlochu, sprawił, że nawet personel medyczny przyzwyczajony do cierpienia musiał na moment odwrócić wzrok. Prawdziwą bombą informacyjną okazał się fakt, który wypłynął od osób z najbliższego kręgu politycznego Mateusza Morawieckiego. Okazuje się, że polityk od miesięcy zmagał się z nawracającymi problemami zdrowotnymi, które jednak konsekwentnie ukrywał przed opinią publiczną, a nawet przed częścią własnej partii. Chciał dociągnąć do końca roku, chciał domknąć najważniejsze projekty, nie dając po sobie poznać słabości. Teraz, gdy lekarze wydali dramatyczne rokowania, ta tajemnica nabrała tragicznego wymiaru. W jednej z krótkich chwil, gdy Morawiecki na moment odzyskał nikłą świadomość, otworzył oczy i słabo, niemal niedostrzegalnie uśmiechnął się do żony i dzieci. Był to gest tak kruchy i pożegnalny, że obecni w sali lekarze uznali go za moment największego napięcia emocjonalnego tej nocy. Reakcja Polski na ten dramat była natychmiastowa i pozbawiona politycznych barw. Przed warszawską kliniką oraz pod prywatnym domem Morawieckich zaczęły pojawiać się pierwsze znicze i kwiaty. Hashtag modlitwa za Mateusza w ciągu godziny stał się najpopularniejszym trendem w polskim internecie, jednocząc tysiące ludzi w geście solidarności. Gazety takie jak Fakt, w Polityce.pl oraz Onet umieściły na swoich jedynkach dramatyczne nagłówki. Mateusz Morawiecki walczy o życie, rodzina płacze przy łóżku.
Co najbardziej zaskakujące, polityczne animozje na chwilę wygasły. Nawet Donald Tusk, wieloletni rywal, opublikował krótki, pełen szacunku wpis z życzeniami powrotu do zdrowia, co podkreśliło powagę sytuacji. Tymczasem Jacek Kurski, postać zwykle niezwykle aktywna, zachował wymowną ciszę, co tylko podsyciło atmosferę niepewności w kuluarach. Sytuacja w kraju stała się niezwykle napięta. Wszystkie planowane na koniec roku eventy i spotkania partyjne Prawa i Sprawiedliwości zostały odwołane, a oczy całego narodu zwróciły się w stronę biuletynów medycznych, które spływały z kliniki w kilkugodzinnych odstępach. Polska wstrzymała oddech, obserwując dramat rodziny, która na oczach wszystkich żegna się ze swoim mężem i ojcem. Każdy detal, od ciemnych okularów bliskich opuszczających szpital, po oficjalne komunikaty lekarzy mówiące o krytycznym stanie, buduje atmosferę narodowej trwogi, która jeszcze przed oficjalnym ogłoszeniem najgorszego już teraz unosi się nad krajem. Napięcie między życiem a śmiercią w sali warszawskiego szpitala stało się centralnym punktem, od którego nikt nie potrafi oderwać wzroku, czekając na cud lub na wiadomość, która na zawsze zmieni polską scenę polityczną. Wewnątrz sali szpitalnej atmosfera gęstnieje z każdą chwilą. Pielęgniarki w ciszy wymieniają kroplówki, a miarowy dźwięk respiratora staje się metronomem odmierzającym czas, którego, jak sugerują lekarze, może być już bardzo mało. Iwona Morawiecka nie wypuszcza dłoni męża nawet na moment, głośno wspominając wspólnie spędzone lata, jakby chciała tymi wspomnieniami zakotwiczyć go przy życiu. Dzieci, mimo skrajnego wyczerpania, odmawiają opuszczenia korytarza, tworząc przed wejściem na OJOM żywy mur miłości i oddania. To pożegnanie odbywające się w cieniu aparatury i szpitalnych procedur obnaża kruchość władzy i potęgę więzi rodzinnych, sprawiając JU, że cały kraj łączy się w bólu z rodziną Morawieckich. Gdy za oknami szpitala MSWiA zaczął świtać szary grudniowy poranek, warszawskie ulice wciąż pozostawały puste, a jedynym ruchem były patrole policji zabezpieczające wjazd dla karetek i limuzyn rządowych. Wewnątrz kliniki czas przestał mieć jakiekolwiek znaczenie. Iwona Morawiecka, siedząc na skraju szpitalnego łóżka, wpatrywała się w klatkę piersiową męża, która unosiła się i opadała tylko dzięki miarowej pracy respiratora.
W pewnej chwili, gdy słońce zaczęło przebijać się przez szczeliny w żaluzjach, dłoń Mateusza Morawieckiego lekko drgnęła. Ten niemal niezauważalny ruch wywołał natychmiastową reakcję dzieci, które w ułamku sekundy zerwały się z krzeseł, otaczając ojca ciasnym kręgiem. To była chwila, w której przez moment wydawało się, że walka przynosi rezultaty, ale lekarze monitorujący parametry życiowe pozostawali niewzruszeni, a ich surowe miny zdradzały, że to tylko chwilowy odruch gasnącego organizmu. Napięcie w szpitalu sięgnęło zenitu, gdy do mediów przedostała się informacja o specjalnym biuletynie, który miał zostać wydany w południe. Dziennikarze największych stacji informacyjnych koczujący przed wejściem zaczęli otrzymywać sygnały od swoich informatorów wewnątrz partii, że sytuacja jest bezpowrotna. Mówiono o tym, że Jarosław Kaczyński po opuszczeniu sali pożegnań długo siedział w samochodzie, nie pozwalając kierowcy ruszyć z miejsca, co dla wielu było ostatecznym potwierdzeniem, że lider PiS żegna się ze swoim następcą. W tym samym czasie w sali numer 7 Iwona Morawiecka zaczęła cicho śpiewać ulubioną pieśń męża, a jej głos, choć stłumiony przez maseczkę tlenową i szum aparatury, wypełnił pomieszczenie aurą niezwykłej godności i spokoju. Najstarsza córka premiera, trzymając telefon przy uchu ojca, puszczała mu nagrania głosowe od przyjaciół i dalszej rodziny, wierząc, że w tym stanie zawieszenia między życiem a śmiercią Mateusz wciąż potrzebuje kontaktu ze światem, który tak bardzo kochał. W korytarzach szpitalnych zaczęły pojawiać się kolejne postacie ze świata wielkiej polityki i finansów, ale ochrona przepuszczała tylko tych nielicznych, którzy posiadali status osobistych przyjaciół. Atmosfera była tak gęsta od niewypowiedzianych słów, że można było odnieść wrażenie, iż cały budynek oddycha w tym samym rytmie co chory. Na portalach takich jak W Polityce czy Fakt zaczęły pojawiać się analizy dotyczące tego, kto przejmie schedę po Morawieckim, ale te cyniczne rozważania były natychmiast gwałtownie uciszane przez falę oburzenia internautów, którzy w tej godzinie widzieli w nim tylko cierpiącego człowieka i ojca. Każdy szczegół z sali operacyjnej i oddziału intensywnej terapii był przekazywany szeptem, a doniesienia o tym, że stan nerek zaczął gwałtownie spadać, wywołały kolejną falę płaczu u zgromadzonej rodziny. Iwona Morawiecka w pewnym momencie wstała i podeszła do okna, patrząc na setki ludzi modlących się na mrozie, i ten widok dał jej na chwilę siłę, by wrócić do łóżka męża i kontynuować to najtrudniejsze w życiu czuwanie. Dramat potęgował fakt, że wciąż nie było oficjalnego potwierdzenia, co dokładnie wywołało tak gwałtowny stan krytyczny.
Nieoficjalnie mówiono o pęknięciu tętniaka lub zatorze płucnym, ale te medyczne terminy nie miały żadnego znaczenia w obliczu widoku czwórki dzieci, które po kolei podchodziły do ojca, by szepnąć mu ostatnie „kocham cię”. Każdy z tych momentów był dla świadków jak cios prosto w serce, obnażając bezradność człowieka wobec wyroków losu, niezależnie od posiadanej władzy czy majątku. Napięcie między walką medyków a postępującą rezygnacją bliskich stworzyło atmosferę, w której każde piknięcie aparatury brzmiało jak wyrok. Cała Polska trwała w tym bolesnym zawieszeniu, patrząc, jak zegary nieubłaganie odliczają ostatnie minuty tej dramatycznej nocy, która dla Mateusza Morawieckiego mogła być już ostatnią. Atmosfera w Warszawie stała się tak ciężka, że nawet szum miasta wydawał się przytłumiony, jakby stolica oddawała hołd swojemu premierowi w jego najtrudniejszej godzinie. Gdy słońce wzniosło się wyżej nad warszawskimi wieżowcami, oświetlając surową fasadę szpitala MSWiA, atmosfera wewnątrz sali numer 7 stała się niemal metafizyczna. Iwona Morawiecka, nie wypuszczając dłoni męża, zauważyła, że jego oddech stał się bardzo płytki, a klatka piersiowa ledwie drgała pod ciężką kołdrą. Dzieci, które przez całą noc trwały w czujności, teraz przybliżyły się jeszcze bardziej, tworząc ciasny krąg wokół łóżka. Najmłodszy syn premiera położył głowę na krawędzi materaca, cicho szlochając, podczas gdy najstarsza córka gładziła ojca po czole, odgarniając pasma włosów z jego pobladłej twarzy. To była chwila, w której polityka, światowe finanse i walki o wpływy przestały istnieć, a w pomieszczeniu pozostała jedynie czysta i surowa miłość rodziny walczącej o każdą sekundę obecności ukochanej osoby. Nagle aparatura monitorująca pracę serca wydała długi, przeciągły dźwięk, który przeciął ciszę jak ostrze noża. W ułamku sekundy do sali wbiegł zespół reanimacyjny, a pielęgniarki delikatnie, ale stanowczo zaczęły odsuwać rodzinę od łóżka. Iwona Morawiecka krzyknęła z rozpaczy, nie chcąc puścić ręki Mateusza. Jej krzyk niósł się echem po szpitalnym korytarzu, paraliżując wszystkich, którzy go słyszeli. To był moment ostatecznej próby, chwila, w której granica między życiem a śmiercią stała się cienka jak włos. Rodzina stłoczona w rogu sali patrzyła z niedowierzaniem, jak lekarze podejmują desperacką próbę przywrócenia akcji serca człowieka, który jeszcze niedawno zarządzał całym krajem.
Każdy ucisk klatki piersiowej, każde wyładowanie defibrylatora odbijało się w oczach dzieci, które z przerażeniem obserwowały walkę o życie swojego ojca. Na zewnątrz, przed budynkiem kliniki, tłum ludzi zamarł w modlitewnym skupieniu. Kiedy do mediów przedostała się informacja o trwającej reanimacji, na Twitterze i portalach informacyjnych zapanowała absolutna cisza. Hashtag modlitwa za Mateusza wypełnił się tysiącami nowych wpisów, ale nikt nie odważył się komentować bieżącej sytuacji. Dziennikarze śledczy koczujący przy wyjściu dla personelu zauważyli, że jeden z najbliższych doradców Morawieckiego opuścił budynek ze spuszczoną głową, nie reagując na żadne pytania. Wewnątrz szpitala walka trwała przez kilkanaście minut, które dla bliskich wydawały się wiecznością. Pot spływał po czołach lekarzy, a miarowe komendy szefa zespołu medycznego mieszały się z szeptami modlitw płynącymi z kąta sali. Napięcie osiągnęło punkt, w którym wydawało się, że samo powietrze w pomieszczeniu zaraz eksploduje od nagromadzonych emocji i strachu przed nieuchronnym końcem. W pewnym momencie ordynator oddziału uniósł rękę, dając znak swojemu zespołowi, by przerwał działania. Spojrzał na Iwonę Morawiecką wzrokiem, który mówił więcej niż jakiekolwiek słowa. W sali zapadła cisza tak głęboka, że słychać było jedynie stłumiony szum miasta za oknem. Dzieci premiera, jakby przeczuwając, co zaraz usłyszą, wtuliły się w matkę, tworząc jedną zwartą bryłę cierpienia. To był moment, w którym czas się zatrzymał, a cała Polska wstrzymała oddech, czekając na komunikat, który miał na zawsze zmienić oblicze polskiej sceny politycznej i roztrzaskać serca milionów ludzi. Napięcie między bolesną prawdą a nadzieją, która tliła się do ostatniej sekundy, wypełniło każdy centymetr sześcienny sali numer 7, pozostawiając rodzinę w stanie zawieszenia, którego nie da się opisać żadnymi słowami. Wszystkie oczy zwrócone były na usta lekarza, który powoli nabierał powietrza, by przekazać informację, na którą nikt nie był gotowy. W chwili, gdy ordynator leczenia jest rozwiązaniem głębokim przez rodzinę ostateczną diagnozę, w Warszawie zapanowała cisza, która nie nastąpiła najstarsi mieszkańcy domu. Czy to możliwe, że na naszych oczach domyka znajduje się właśnie rozdział w historii współczesnej Polski? Mateusz Morawiecki, człowiek, który przez lata był twarzą polskiej gospodarki i symbolem charakterystycznym dla klasycznych salonów, teraz staje się przed wyzwaniem, którego nie da się przedstawić za pomocą arkusza kalkulacyjnego czy rozporządzenia negocjacyjnego. To walka o każdy następny oddech, o każde kolejne życie, które dla jego żona, Iwony i czwórki dzieci są bezcennym skarbem. Jednak w tej dramatycznej spowiedzi z korytarzy infrastruktury MSWiA Pojawia się wątek, który rzuca zupełnie nowe światło na całość i sprawia, że ta historia obejmuje cechy politycznego thrillera. Jak udało się uzyskać nieoficjalnie dostęp do informatorów zbliżonych do ochrony przed wystąpieniem zdarzenia? Najpóźniej minutę przed wystąpieniem zdarzenia, które nastąpiło, aż do momentu pojawienia się tajemniczej postaci z teczką, która nie była spowodowana wypadkiem gości. Kim był ten człowiek i czy dokumenty, które były odpowiedzialne za Morawieckiemu skutki wynikające z wystąpienia organizmu? Ta nowa, przekazująca informacja sprawia, że tragedia osobista zaczyna przeplatać się z wielką tajemnicą państwową, o której nikt inny nie odważył się powiedzieć głośno. Czy Mateusz Morawiecki zdołał po raz kolejny wystąpić i zwyciężyć z tej najważniejszej walki? Czy to tragiczne pożegnanie z rodziną było tylko splotem nieszczęśliwych okoliczności, czy może kulminacją napięć, której opinia publiczna nie miała prawa dostępu? Cała Polska trwa w zawieszeniu, a każda następna godzina wywołuje więcej pytań niż odpowiedzi. Ta tragedia nie dotyczy tylko polityka, ale człowieka stojącego na kruchej granicy życia i śmierci. Ta szokująca historia ma ciąg dalszy ze zwrotami akcji, których nawet najbardziej bystrzy scenarzyści nie byli w stanie przewidzieć. Aby nie przegapić żadnych aktualności ze szpitala, a także sekretów pojawienia się tej nocy tajemniczej postaci, już teraz zasubskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia. Zależy nam na tym, aby dostarczać Wam najbardziej ekskluzywne, dokładne i aktualne informacje śledcze. Czy uważacie, że to był po prostu incydent zdrowotny, czy może jest coś więcej do ujawnienia? Podzielcie się swoją opinią w komentarzach, abyśmy mogli omówić to wydarzenie, które wstrząsnęło całą Polską. Dziękujemy za wasze nieustające wsparcie. Nie odrywajcie oczu od ekranu, bo już wkrótce wrócimy z kolejnym filmem z najgorętszymi wiadomościami i najnowszymi sekretami dotyczącymi najpotężniejszych ludzi świata. Do zobaczenia wkrótce.